Witam, ja jestem Wosiu, a dzisiaj zrecenzujemy sobie zestaw osiem zero zero dwanaście bojowy mech Monkey Kinga. Zestaw pochodzi z dwa tysiące dwudziestego roku, został wydany w najnowszej serii, bodajże jednej z najnowszych serii LEGO, e, Monkie Kid, inspirowanej, e, historią Wędrówka na Zachód. Jest to starożytna chi-, chińska powieść, epopeja, coś w tym stylu, tak do, do, do tego można to przyrównać. Zestaw posiada sześć minifigurek, posiada kilka konstrukcji, jest to od największej do najmniejszej mech Monkey Kinga, e, kawałek miasta, e, chmura, e, chmurka, mech byków, tak, bykodemonów, tak jakoś się nazywają, i kawałek góry. Więc to, to, to wchodzi w skład zestawu. Zestaw posiada tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć elementów, e, i kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc powiedzmy, że to jest około sześćset złotych, e, dla uproszczenia. Ja zapłaciłem za niego trochę mniej, bo pięćset osiemdziesiąt złotych. Seria jest, e, znana z tego, że trudno dostać ją w niższych cenach, bo po prostu najzwyczajniej w świecie jest dosyć trudno dostępna. Ale do tego przechodząc, nawet sześćset złotych za te tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć elementów nie jest źle, bo innym zestawem, który ma mniej więcej zablokowaną cenę na to sześćset złotych, e, jest tutaj Razor Crest, którego sobie widzicie z Star Wars z serialu The Mandalorian. E, recenzję możecie zobaczyć na kanale. Zestaw tam ten, tak, posiada tysiąc dwadzieścia trzy elementy za tą samą cenę. E, dla porównania zestaw, który ma mniej więcej różnicę tych ele-, różnicę tych elementów, jest Grievous Starfighter. Recenzję też możecie zobaczyć. Zestaw posiada czterysta elementów i kosztuje trzysta, trzysta złotych, śmiech na sali. Ale to jest to, jest to ile, tu, ile tutaj jest więcej elementów za tą samą cenę. I te elementy to nie jest jakaś kompletna drobnica, ponieważ ta konstrukcja, która jest w tym zestawie, jest o wiele większa od Razor Cresta, to sobie porównamy potem. E, mi się zestaw osobiście podoba. Jest to dosyć specyficzna konstrukcja, e, i dużo rzeczy dopiero pod koniec zaczyna wyglądać tak, jak powinno. Nie każdy może wiedzieć, o co chodzi w Monkey Kingu, bo jest to daleka nam, e, historia, tak? Jest to readaptacja, LEGO też wydało swój serial, więc możecie sobie spokojnie to obejrzeć, tam jest to duża część tego wytłumaczona. Jest przyzwoitszy niż większość seriali LEGO, to muszę przyznać, bo byłem w stanie go obejrzeć, przynajmniej część. I to jest tyle, co mam do powiedzenia teraz, więc przejdźmy już do recenzji. Więc zaczniemy sobie od bykodemonów. Mamy dwa w tym zestawie. E, I mamy tutaj jednego zwykłego żołnierza, który, wystąp-, który wystąpił prawie w każdym zestawie z serii Monkey King, zwłaszcza w, w tym d-, z serii z dwa tysiące dwudziestego, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym pojawiają się jeszcze trochę inni antagoniści, więc nie jest on już aż tak popularny teraz. Drugi to jest dowódca, on wystąpił bodajże tylko w dwóch zestawach, tym i jednym droższym. Różnica jest taka, że posiada po prostu tors z innymi ramionami, te, tą pelerynkę i naramiennik, który nie jest eks-, specjalnie ekskluzywny.
Plus rogi w hełmie ma szare. Rogami można manipulować, są one doczepiane osobno. Torsy, jak mówiłem, są praktycznie takie same, nadruki na nich są bardzo ładne, bądź co bądź, ale są dos- dosłownie takie same, tylko ten ma właśnie rączki w kolorze gunmetalowym w odróżnieniu do zwykłych żołnierzy. Z tego co mi wiadomo, w serialu wszystkie te byci to są klony, więc ten na dobrą sprawę dosłownie różni się tylko tym, że ma trochę więcej pancerza. Na wyposażenie ma to ostrze z Nexonites w kolorze transparentno-pomarańczowym, neonowo-pomarańczowym. I w takim też kolorze mają główki. E, wszystkie te główki są w tym kolorze, tak więc ten drugi też ma w neonowo-pomarańczową. Jest to dosyć fajny patent, ponieważ dzięki temu możemy e, obracać ich głowy prosto, tak wystarczy, że obróci, że obróci się hełm i patrzy w inną stronę i nie ma problemu z tym, że nadruk się nie zgadza, zwłaszcza że wizjery pokazują to, co jest pod hełmem. Moim zdaniem jest to bardzo fajny patent i teraz możemy przejść dalej do prawdopodobnie najbardziej imponujących figurek tego zestawu, jakimi są Monkie Kid i Monkey King. Więc obie te figurki są naprawdę świetne. Żadna nie jest ekskluzywna dla tego zestawu. Monkey King wystąp- Monkie Kid wystąpił prawdopodobnie jeszcze w kilku innych zestawach w tej formie. Monkey King wystąpił w jeszcze jednym zestawie w tej formie, plus jeszcze mamy jego wersję z Wędrówki na Zachód w serii minifigurkowej, ale ona się różni znacznie, więc w tej wersji wystąpił tylko w dwóch zestawach. Ale i tak to jest najtańszy sposób, żeby go zdobyć. Zaczynając od Monkey Kida, mamy nadruki na nogach, na przodzie nóg, mamy podwójne odlewy nóg, mamy pod, nadruki na boku, bokach, tak, z obu stron są takie same. Mamy nadruk na plecach, mamy tutaj te słuchawki na szyi, są bardzo fajnym dodatkiem. Nie ma nadruków na rękach, cóż, zdarza się, niektóre jego wersje bodajże mają. Mamy nową dla tej serii fryzurę z bandaną. Potem pokażę, jak wyglądają twarze obu figurek z drugiej strony. Monkey King też ma podwójnie odlewane nogi. Nie ma nadruków na bokach, ale no cóż, nie potrzebuje ich. Nadruki na nogach są świetne, nadruki na torsie są świetne. Nosi on pancerz i tą podwójną pelerynę. Tutaj mamy uśmiechniętą minę, ten, ten odlew włosów i uszu tak małpich jest, nie jest unikatowy dla tej figurki, bo wystąpił też właśnie w serii minifigurkowej po raz pierwszy. Z tyłu mam, a mamy jeszcze ogon, który ma, co ważne, tutaj mamy nadruk złoty na przodzie. Ten ogon jest ogólnie w tym kolorze takim brązowawym i z przodu ma nadruk, więc jest to bardzo fajne tutaj dla kolorystyki tej figurki. Teraz zdejmę ich całe wyposażenie, żebyście mogli zobaczyć te figurki w pełnej okazałości. Tak oto się prezentują figurki bez tych wszystkich dodatków. Jest ich dosyć dużo, zwłaszcza Monkey King ma ich pełno, tak? Mamy fryzurę, pelerynę, pancerz i ogon. Tak prezentują się twa- twarze z tyłu, tak bardziej bojowe. Tak prezentuje się nadruk na plecach Monkey Kinga. Ten u Monkey Kida już widzieliście. Jest to naprawdę ładny nadruk, patrząc na to, że nosi pelerynę, jest częściowo niepotrzebny, ale bardzo miły. Naprawdę świetne figurki.
I są one bardzo dobrym punktem tego zestawu, więc przejdźmy dalej. Jako że figurki mamy już za sobą, możemy przejść do zestawu, a zaczniemy sobie od rzeczy najmniejszej, jaką jest chmurki Monkey Kinga, na której on pod-, na której podróżują. E, Ma ona podstawkę przezroczystą, jest ona dosyć stabilna, tak jest to po prostu ta płytka sześć na sześć okrągła, tutaj mamy kilka elementów w kolorze Dark Tan. Mi one nie przeszkadzają, podstawka jest stabilna, tylko się trochę chwieje. Chmurka jest zrobiona w takim komiksowym, kreskówkowym stylu. Jest ona dosyć dynamicznie zrobi-, stw-, zrobiona, ponieważ mamy tutaj tak jakby się przemieszczała w, w jakąś stronę. W niektórych miejscach prześwitują ko-, elementy w kolorze jasnoszarym, też ciemnoszarym powiedzmy. Mi to osobiście kompletnie nie przeszkadza, bo chmury nie są stricte białe. Sposób zamo-, przymocowania mnie trochę tylko zdziwił, jeżeli mo-, mogę się do czegoś przyczepić. Czemu nie tak, czemu nie studami do przodu, ale okej. Jest to recenzja, czyli robimy tak jak prosili w instrukcji. No, jest hmm, rozbujana dosyć mocno, przez to, że trzyma się tylko na tym jednym e, barze. Bardzo fajna konstrukcja dodatkowa, jest to bardzo fajny sp-, jest to bardzo fajny sposób wystawiania figurki Monkey Kinga, żeby się jakoś wyróżniał. Jako że mam to już za sobą, możemy przejść dalej. Do fragmentu góry, szczytu najprawdopodobniej, pod którą został pochowany byczy król demon, tak? Jakoś tak to, jak, jak, jakoś tak to się powinno tłumaczyć. Więc został on pod nią pochowany i po, Monkey King po, w, w oryginalnej historii postawił na górze swój kostur, ponieważ tylko on i nieliczni, albo nieliczni powinienem powiedzieć, byli w stanie go podnieść. Sam kostur jest magiczny i jego moce są naprawdę du-, y, ciekawe, tak może on się powiększać i pomniejszać. To jeszcze przejdziemy w tej recenzji. Sama konstrukcja góry jest dosyć prosta, jest to kilka brików położonych na jednej płytce. Mamy tutaj te nadruki brzoskwiń. Brzoskwinie też są dosyć ważne dla historii Monkey Kinga, ponieważ im zawdzięcza on swoją nieśmiertelność, nie zwykłym, tylko specjalnym, ale nie pamiętam teraz wszystkiego, więc przybliżam wam to w uproszczeniu. Kostur używa nowych elementów dla roku dwa tysiące dwudziestego, jest to podłu-, ta podłużna rękojeść miecza świetlnego, powiedzmy. Jest ona nieco dłuższa, w tym zestawie występuje w kolorze tym pe-, lakierowanym złotym i ciemnoszarym. Konstrukcja bardzo prosta i przejdźmy w końcu dalej. Do byczego mecha. Jest to trzecia największa konstrukcja w tym zestawie i albo trzecia najmniejsza konstrukcja w tym zestawie, ale pierwsza ruchoma. Mamy tutaj mecha byczego, tak to, tak naj-, to najlepiej stwierdzić. Ma, ma kokpit otwieralny, na ramionach mamy jakieś wyrzutnie. Co tutaj nie jest zrobione instrukcyjnie, to to, że mamy dodatkowy groszek amunicji. Tu, tutaj mamy broń, która to wystrzeliwuje. Mamy trochę artykulacji, po dwa punkty kultowe w rękach i po dwa w nogach. W nogach są one trochę bezużyteczne, ponieważ przez to, jak są przymocowane, musi on stać w wiecznym rozkroku. Czego nie wspomniałem, zestaw ma tonę naklejek i tutaj się zaczynają pierwsze, to jest naklejka. Te dwa paski to są nadruki na całe szczęście.
Mam tutaj tą fajną obręcz symbolizującą trochę te obręcze, które byki mają na nosach, przez nos przekłute. Ten baner można nim nieco manipulować, więc jest to dosyć fajna opcja. Kokpit, jak mówiłem, się otwiera, można jeszcze go otworzyć bardziej. Figurka trzyma się na dwóch studach. Jest to naprawdę fajny mech. Jest on dostępny bodajże tylko w tym zestawie. Szkoda, że nie ma jakichś mniejszych zestawików, gdzie są głównie te mechy, ponieważ są one naprawdę fajne, żeby robić jakąś większą armię. Tutaj mam jakąś tarczę z kolcem, którą można też, nie można nią obracać, choć jest na okrągłym studzie przymocowana. Mamy jeszcze oczywiście tą wyrzutnię. Każdy wie, jak ona działa. Jest ona na stawie kluczowym, więc jak mówiłem, jest artykulacja. I to jest ten mech. Możemy przejść dalej. Do drugiej największej konstrukcji tego zestawu, jaką jest zabudowa. Zabudowa, która wykorzystuje naprawdę horrendalne ilości naklejek. Choć nie marudzę, bo naklejki dają naprawdę fajny detal. Poza tym, budując to, poczułem się trochę, jakbym budował Ninjago City, a to zawsze jest dobre uczucie. Sama konstrukcja, którą widzicie, jest modułowa. Są to dwie osobne konstrukcje, które buduje się osobno. Są one przyczepione na dwa piny. Zaczniemy sobie od tego, co się buduje pierwsze, czyli tutaj ten budyneczek. Na dolnym piętrze mamy jakiś przybytek, gdzie, sprzeda- gdzie sprzedają różne azjatyckie potrawy, chińskie potrawy najpewniej. Tak, mamy jakąś kiełbasę, pierożki, makaron, tak, ramen czy inne rzeczy tam. Tutaj mamy nazwę tej restauracji, z tego co wiem, jest to restauracja Pizziego, tak, innej postaci z tego serialu. Tutaj mamy telefon, o czym nie powiedziałem, telefon jest na wyposażenie, jest wyposażenie Monkey Kida i po prostu go tutaj przyczepiłem, żeby było mi wygodniej. W środku mamy jedną naklejkę na pierwszym piętrze, gdzie tutaj mam ten, tą kuchenkę zdemontowaną, mamy tutaj ślady tłuszczu przyklejone. Jest to srebrna naklejka z żółtymi nadrukami, trzyma się to na jednym studzie. Jest tu trochę miejsca, mam gaśnicę. Na pierwszym piętrze nie ma już naklejek, na zewnątrz mamy jeszcze tą naklejkę graffiti, gdzie mam tutaj logo Monkey Kinga, Monkey Kida oczywiście. Jakaś latarnia na drugim piętrze. Oczywiście logo to też są naklejki, mamy jakieś ryby wiszące. Tutaj mamy rurę wychodzącą, jakaś krata. Tutaj mamy plakat Monkey Kinga, jest on naprawdę fajny, to jest naklejka oczywiście. Tutaj mamy jakąś tablicę korkową, która też jest naklejką. Mamy też tutaj pierwszą funkcję, jedyną funkcję tej części, gdzie jeżeli popchniemy rurę w tą stronę, to wybijemy ścianę. Można się bawić tak, że po prostu ten mech albo cokolwiek się dzieje po prostu i w mieście sieje się terror i ściana się wybija, tak? Jest ona przyczepiona na dwa study, bardzo łatwo ją z powrotem przyczepić. Górne piętro obfituje też w naklejki, mamy całe dwie. Na dachu mamy tutaj tą, tą jedną naklejkę, nie wiem co tu jest do, dosłownie napisane, mamy mały ogródek. Tutaj mamy naklejkę, która reklamuje firmę przewozową, tak, transportową tego z największego zestawu z tego roku, gdzie mamy właśnie statek, główną bazę Monkey Kida, tego typu rzeczy. I jest to po prostu reklama tej firmy, tak, tego statku. Drugą częścią zabudowy, która się przyczepia, jest jakiś taki zaułek. Mam tutaj pręt elektryczny. W ostatniej recenzji też mieliśmy pręt elektryczny, więc, jak, więc mam tutaj połączenie. Mam tu reklamę tego y, przybytku. Tu mamy nadruk, gdzie mamy właśnie jakieś jedzenie zapakowane y, i nadruk na płytce jeden na dwa. Nie jest on ekskluzywny w żaden sposób. Mamy automat do gier, który ma pełno naklejek. Tu jest naklejka, tu jest naklejka, tu jest naklejka, tu jest naklejka i tu jest naklejka. Więc na jedną tak małą konstrukcję mamy pełno naklejek. E, trzyma się to na, normalnie na czterech studach, nie można tego za bardzo zdemontować. E, automat ma dosyć fajną naklejkę z jakąś grą, tak, mamy tutaj też taki fizyczny joystick, żeby mo- można nim manipulować jakoś. Tu mamy naklejkę. No i to jest część zabudowy. Jest ona naprawdę fajna. Z, w połączeniu z zabudową z innych zestawów tworzy naprawdę mały, fajny fragmencik miasta. Ale teraz możemy przejść w końcu do największej części tego zestawu. Więc główną częścią tego zestawu oczywiście jest mech bojowy Monkey Kinga. Jest to naprawdę ogromna konstrukcja i pozwólcie, że sobie ułatwię na razie, odbierając mu jego kostur. Do kosturu sobie wrócimy, ale teraz zaczniemy od mecha i zaczniemy od dołu, więc przybliżę Was trochę. Mamy tutaj stopy. Mech wykorzystuje bardzo dużo tych złotych, lakierowanych elementów, jest to wspaniałe naprawdę. Mamy też trochę elementów w kolorze Pearl Gold i jakimś cudem one się ze sobą nie rażą. Kolorystyka to jest, jak widzicie, tak złoty, ten lakierowany złoty, Pearl Gold, czerwony, żółty i turkusowy. Jakimś cudem jest to kolorystyka, która się nie chce zabić kompletnie. Kojarzy się również z Chinami, co jest dosyć dobrym skojarzeniem. Stopy są dosyć podobnie zbudowane jak w tytanicznym mechu Lloyda sprzed kilku lat i są one dosyć topo-, toporne, tak co mają luźne, jedną rzecz mają luźną, mogą się, taki obrót delikatny, że jak go postawisz, to po prostu będzie stał, powinien stać. Mamy obrót w kostce, do tyłu prawie nic, do przodu prawie nic. Tymi pancerzami można trochę manipulować. W bok, jak mówiłem, mamy tylko tą, tą luźną artykulację. Nogi są zbudowane masywnie. Mamy tutaj więcej trochę złotego. Tu mamy naklejkę, tu mamy jakieś siłowniki w kolanie, w kolanie w cudzysłowie, ponieważ nie działa. Mamy tutaj oczywiście staw kulkowy, za nim są dwa, dwa małe stawy kulkowe. Mam tutaj delikatne zdjęcie, które pełni swoją funkcję. Artykulację w nogach mam na dobrą sprawę tylko w udach i tą delikatną w stopach, gdzie w udach mamy pełen kopniak do przodu. Mamy też trochę w tył i na boki.
Na boki niewiele, ponieważ mamy tą tutaj spódnicę bojową, którą pod koniec fil- filmu zdejmę, żeby wam pokazać, jak wygląda bez tego całego tałatajstwa, bez tych wszystkich ozdób, ponieważ zmienia to kompletnie jego wizualia. Jako że jest to mech wzorowany na małpie, nie na człowieku, mamy nieco inne proporcje, ponieważ proporcje są nieco bardziej krzywe, gdzie mamy po prostu mniej krót, krótki tors, długie kończyny. Mamy tutaj tors, który właśnie też ma pełno naklejek. Tu też są naklejki, jak mówiłem. W torsie mamy otwór. Tutaj mamy taką dziurę. Jeżeli go otworzymy, mamy kokpit do mecha. W tym kokpicie mamy pełno naklejek. Tutaj mamy dwa jakieś joysticki zrobione z tych elementów tyrolek. Mamy miejsce dla Monkey Kida, którego możemy tu posadzić. Tu jest naklejka, tu jest naklejka, tu jest naklejka i tu jest naklejka. Tak ze swoją drogą, to jest też naklejka. Mamy tutaj różne konsolety dookoła całej jego głowy. Jest to naprawdę fajnie zrobione. W większości tych naklejek nie widać, nie są one specjalnie trudne też do naklejenia, ale są, więc jest to toporne. Mamy więcej tego koloru złotego, tu są cztery naklejki, tu są dwie naklejki, yy, więc jest tego pełno. Oczy na szczęście to nie są naklejki, to was pocieszy. Niestety pysk jest już naklejką, ale przechodząc do rąk mamy artykulację w postaci obrotu, podobnie jak u Ultrona, Voltrona, przepraszam, którego recenzowałem kilka lat temu. Mamy pełen obrót, jest on oparty na zębatce, więc nie będzie on się za bardzo zjeżdżał. Mamy jakiś wychył ramion, gdzie można o, o tyle do góry. Na dobrą sprawę, jeżeli się po prostu to obróci, to mamy pełen wychył do góry. Ramiona są fajnie zbudowane, mamy tutaj tą, jakiś taki dziwny łuk. Te pancerze można też manipulować. Tutaj mamy podwójny staw kulkowy w łokciu, który nie pozwala na jakiś wielki wychył, ale no ile potrzeba w łokciu. Tu mam naklejkę i tu mam naklejkę na drugiej ręce, tak samo. Ręka ma staw kulkowy w nadgarstku, ale jest to staw kulkowy polegający bardziej na obrocie. Mamy staw, mały staw kulkowy w kciuku, więc mamy pełen obrót, pełen ruch i pod zawiasie w palcach mamy cztery palce. I tu mam staw kulkowy, przy którym, do którego można przyczepić jego broń. Idąc dalej, druga ręka jest dosłownie taka sama, bez żadnych różnic. Głowa, z kolei jak mówiłem, oczy są nadrukami. Mam tutaj pełno tych lakierowanych złotych elementów, są one naprawdę wspaniałe. Sprawiają, że ta figurka, że ta figurka, ten mech ma prezencję, ale nie tylko one. Mam tutaj też te czułki takie, czy jakiś materiał, który mamy na szczycie. O czym zapomniałem i nie zapomniałem, przepraszam, i odpadł, jest ogon. Jest on przyczepiony na z tyłu, jak pewnie się domyślacie, jak to ogon powinien być przyczepiony. Tutaj ma podwójny staw kulkowy u nasady i po jednym dalej mamy pełną artykulację. Wykorzystują dużo tych sztabek złota w kolorze Złotym, lakierowanym. Mamy, to, mamy podwójną pelerynę, tak samo jak u minifigurki Monkey Kinga. Mamy podwójną pelerynę, jak u minifigurki Monkey Kinga. Mamy więcej tych lampionów z tyłu dla ozdoby. Tutaj mamy te sztandary do góry, którymi też można manipulować, ponieważ są na stawach kluczowych i zawiasach. Od przodu pokazywałem, jak się prezentują, ale pokażę jeszcze z bliska. Są naprawdę ładne. Są to elementy takie winylowe bardziej. Tutaj mam tą pelerynę materiałową, reszta jest taka bardziej właśnie winylowa. Z tyłu naklejki też są, niestety pelerynę trzeba nieco podwinąć, żebyście mogli zobaczyć lepiej tył. Ale mamy na stopach naklejki, mamy tutaj dalej naklejki, tutaj też jest naklejka, tak są cztery takie same naklejki na nogach. Z tyłu nie wygląda to najwspanialej, ale są tutaj jakieś detale, więc nie można marudzić. Na dobrą sprawę te elementy pancerza, naramienniki można je nazwać, są, wyglądają tak samo dobrze z przodu, jak i z tyłu. Głowa też nie wygląda najgorzej z tyłu, ale to jest figurka Monkey King, mech bojowy Monkey Kinga. Można ją też traktować jako figurkę, jak się chce. Te elementy winylowe nie ograniczają specjalnie artykulacji, a są moim zdaniem tylko i wyłącznie praktycznie jej atutem, ponieważ teraz Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda ta, ten mech bez tych elementów. Więc cięcie. Tak oto prezentuje się figurka bez wszystkich sztandarów, peleryn i innych dupereli. Tak, tutaj mamy pelerynę podwójną, jest ona ogromna. Tu mamy sztandary przyczepione na stawach kulkowych. Tu mamy spódnicę, powiedzmy, tą winylową. I tu mamy zwisające z przodu hmm, też kawałek materiału. Więc tak się prezentuje figurka bez tego, to są same klocki, tak wygląda bez y, właśnie tych wszystkich dodatków. O ile dodatki są integralną częścią figurki, to stwierdziłem, że mówimy o zestawach LEGO, więc y, tak wygląda sama figurka, jeżeli chodzi o same klocki. Wygląda ona o wiele mniej dostojnie, o wiele bardziej widoczne są małpie proporcje, co też jest pewną zaletą, szczerze, bo mamy tutaj właśnie pokazanie tego, że o wiele lepiej widać te proporcje. O czym jeszcze nie wspomniałem, a miałem wspomnieć, więc przesunijmy trochę figurkę w tył. Jest tutaj ten kostur. Jest to kostur Monkey Kinga. Jest oryginalnie, z tego co wiem, był on filarem w pałacu i prawdopodobnie jest to jego oryginalny rozmiar. Więc to, co widzimy tutaj, tak i to, to jest ten, ta, ten sam kostur, po prostu w rów, równych rozmiarach, tak? Monkey King miał możliwość i w serialu Monkie Kid też ma możliwość kompletnie zmieniania tego, jak, jakich rozmiarów jest ten kostur, więc jest to adekwatne. Figurka może trzymać kostur w dwóch rękach, tak, ponieważ ma tutaj te stawy kulkowe, ale można też go skrócić. Żeby go skrócić, wystarczy wypiąć to, wypiąć to Podczepić to tak i mamy mini kostur. I taki mini kostur jesteśmy w stanie włożyć w rękę, w jedną rękę naszemu mechowi. Jest to fajny, fajny sposób, nie ma co z tym zrobić specjalnie, ale jest to naprawdę, <laughs> naprawdę duże. Więc teraz y, tak prezentuje się ten mech bez tego wszystkiego, bez tego całego tałatajstwa. Y, teraz poza kamerą go ubiorę i przejdziemy do podsumowania. Więc znów mam zestaw w pełnej okazałości. Tak jak mówiłem, tak też porównamy go sobie do Razor Cresta, wcześniej wspominanego, innego zestawu o tej samej kategorii cenowej, mniej więcej też trudno dostępnego w innych cenach. I prezentuje się on tak. Oba zestawy... Średnio to wygląda. Razor Crest też jest bliżej, co sprawia, że wydaje się nieco większy. Ale poprawimy to zaraz i postawimy go obok. Więc mamy to wszystko obok siebie. Ta część kosztuje sześćset złotych i ta część kosztuje sześćset złotych. I to nie jest tak, żeby obrażać Razor Cresta, bo Razor Crest jest czym jest, ale cenowo jest to, są to kompletnie inne kategorie moim zdaniem. Powinny być przynajmniej tak być. Ale tak nie jest. Lego, licencje, wiadomo. Pech. Co próbuję wam pokazać, to że ten zestaw jest wspaniały. Zestaw jest naprawdę świetny, ma swoje wady, wiadomo, ma dużo naklejek, ale figurki są jego zaletą, konstrukcje są jego zaletą, ponieważ jeżeli lubicie wielkie mechy, macie wielkiego mecha. Jest to najlepszy mech, jakiego recenzowałem, a recenzowałem tytanicznego Mechaloida, złotego Mechaloida, Voltrona i jeszcze kilka innych mniejszych mechów i ten jest zdecydowanie najlepszy. Jest ogromny, konstrukcja jest cudowna, kawałek miasta też jest cudowny, jest naprawdę fajnie zbudowany. Mamy małego mecha, więc mamy od razu konflikt. Powiedzmy sobie szczerze, bardzo nierówny konflikt, ponieważ ten duży mech byłby w stanie tego małego wbić w ziemię tą pałką, tak, w bardzo prosty sposób. Czego nie wspominałem, to mamy dwie instrukcje w tym zestawie. Jedna jest poświęcona stricte konstrukcjom pobocznym, takiej górce, chmurce, małemu mechowi i zabudowie. Druga jest tylko na mecha. Instrukcje są do tej serii bardzo ładne. Tutaj mamy cały ten mm, dodatkowy hmm, mariaż naklejek i tutaj jest ta, są, były te elementy winylowe. I konstrukcja przebiegła naprawdę wspaniale, jest naprawdę dobrze zbudowany ten mech. To nie można temu nic zarzucić. Jest te, instrukcja też jest nadzwyczaj przejrzysta, mamy też pasek postępu na, na dole, jak, jak daleko jesteśmy.
Yy, mamy informacje różne. Jak, yy, jest to bardzo kolorowa instrukcja i wygląda naprawdę fajnie. Po recenzowaniu tylu licencjonowanych zestawów mamy tutaj takie właśnie jakieś y, dodatkowe kolorki, tak żeby pokazać, że zakończyliśmy już pewien etap, tak żeby przy, przykuć naszą uwagę. Jest to bardziej dla młodszych odbiorców oczywiście. Więc sześćset złotych, tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć elementów. Jeżeli macie takie pieniądze, jeżeli podoba wam się to, co widzicie, bierzcie w ciemno. Naprawdę jest to świetny wybór. Konstrukcyjnie zestaw stoi na najwyższym poziomie. Naklejki są problemem, problemem, o którym mniej wspominałem, są trochę palce, ponieważ łatwo odpadają, przez to, że są na zawiasach, tak. Nie jest to coś karygodnego, bo jeżeli dobrze nimi manipulujecie, to się będą trzymać, ale nawet na bank części ten, ten zestaw jest świetny. Więc bardzo go polecam serdecznie, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, napisania, co sądzicie o tym zestawie, o tej serii, yy, o filmie. Ja was żegnam. Cześć!